Rozpoczynamy od przygotowania panczety. Blachę wyłożoną pergaminem pokrywamy plasterkami boczku lub bekonu, jak najcieniej pokrojonymi. W tym samym czasie rozgrzewamy piekarnik. Rozłożone plastry boczku przykrywamy drugim paskiem pergaminu. I tak przygotowany wstawimy do rozgrzanego piekarnika na 180 stopni. Będziemy piec, aż zrobią się chrupiące. Na patelni rozgrzewamy olej, wrzucamy cebulę, po kolei pociętą w kostkę paprykę zieloną, żółtą i czerwoną. Wszystko przesmażamy. Po 2 minutach dodajemy przeciśnięty przez praskę czosnek, łyżeczkę zmielonego, utłuczonego kminku, troszkę soli i pieprzu, ostrą papryczkę piri piri, pomidory pokrojone w kostkę. Wszystko dokładnie mieszamy. Dolewamy szklankę bulionu z kurczaka i na wolnym ogniu gotujemy około 7-8 minut. W czasie, kiedy gotujemy sos, wstawiamy do piekarnika boczek na panchettę. Pieczemy aż do chrupkości, około 5-7 minut. Sos nam już dochodzi, panchetta jest w piekarniku, więc czas, aby podgrzać fasolę. Rozpuszczamy na patelni około 2 łyżek masła. Dodajemy do niego szczyptę pieprzu cayenne. Dorzucamy czerwonej albo jak uda nam się dostać czarnej fasoli. I wszystko zasmażamy. Szczypta kolendry. Przykrywamy. Wyłączamy gaz i za chwilę będziemy podawać. Panchetta jest już gotowa.
Jak widzimy, cały bulion już nam odparował. Wygładzamy powierzchnię i kładziemy całe jajka. Przykrywamy pokrywką, my mamy taką troszkę wielgachną i czekamy, aż nam się zetną. Przypieczemy placki tortilli, tym razem na oleju, żeby stały się z obydwu stron. Jajka nam się już ładnie ścięły. Kładziemy na talerzu podpieczoną tortillę. Następnie z patelni wycinamy jakby jedno jajko. Kładziemy na talerzu z tortillą. Dodajemy jeszcze troszkę sosiku, przypieczonej fasoli i parę plasterków panczety. Posypujemy kolendrą. I tak nasze Huevos Rancheros jest już gotowe. Zapewniam, że postawi po największej imprezce na nogi. Smacznego!